Spróbuj mnie zwolnić, a ja zwolnię ciebie, zrujnuję twoje małżeństwo i ukradnę ci samochód i dom. Richard to facet, z którym pracuję, dołączył do firmy 3 miesiące temu i jest złem wcielonym. I nie mam na myśli tylko osoby, która jest irytująca w pracy, mam na myśli prawdziwą manię. Ten facet żywił urazę i podlizywał się kierownictwu, jakby nie było jutra. Raz widziałem, jak napluł do kawy jednego z liderów zespołu. Nawiasem mówiąc, nienawidził mnie. Chcesz wiedzieć dlaczego? Ponieważ naprawiłem jeden z jego błędów w dużym projekcie. Od tamtej pory siedział mi na karku. Wykorzystywał każdą okazję, by mnie zdegradować przy ludziach. Największą rzeczą, która sprawiła, że naprawdę mną gardził, była prezentacja dla dużego klienta. Mówiłem o korzyściach, jakie współpraca z naszą firmą przyniosłaby klientowi, pracuję w marketingu, a ten klient był bardzo ważny, a on przy każdej nadarzającej się okazji przerywał mi i zaczynał mówić o czymś zupełnie innym. Można śmiało powiedzieć, że nie pozyskaliśmy tego klienta. To wkurzyło kierownictwo i Richard dostał naganę. Później zaczął się na mnie wyżywać. Każdą drobnostkę, którą zrobiłem, zgłaszał kierownictwu zespołu jako duży błąd. Zaczął mi grozić, że mnie zwolni. To była kropla, która przelała czarę goryczy. Pobrałem aplikację, która pozwalała mi dyskretnie przycinać dźwięk, tak jak ludzie robią to z oprogramowaniem do przycinania na streamach o nazwie Reclip i czekałem. Nie minęło wiele czasu, aż powiedział coś o ponownym zwolnieniu mnie z pracy. Wtedy dostałem nagranie, na którym mi groził. Po powrocie do domu tego dnia wysłałem nagranie do działu kadr mojego zespołu i nie minęło wiele czasu, zanim zobaczyłem wyniki. Następnego dnia zostałem wezwany na spotkanie z kierownikiem działu kadr i kilkoma menedżerami. Najwyraźniej otrzymali kilka skarg od innych osób w firmie, ale nie mieli dowodów. Skończyło się na tym, że go zwolnili. Na tym jednak zabawa się nie skończyła. 2 tygodnie później szperałem na jego stronie na Instagramie i Facebooku, a jego żona opuściła go, ponieważ była to trzecia praca, z której został zwolniony w ciągu ostatnich 6 miesięcy. Rozwód był bardzo publiczny. Chodzili tam i z powrotem w mediach społecznościowych. Chcesz wiedzieć, co jest lepsze? Żona zabrała mu dom i samochód podczas rozwodu, ponieważ na papierze zarabiał dużo więcej niż ona.